osiemset lat temu, w roku tysiąc dwieście dwudziestym czwartym, Mielec, miasto nad Dolną Wisłoką, oficjalnie zadebiutował na kartach historii. Osiem stuleci funkcjonowania miejscowości naznaczone zostało wieloma ważnymi wydarzeniami. Poprosiliśmy mieleckich historyków, by wybrali najważniejsze daty dla poszczególnych stuleci. Dowiedzmy się więcej o wieku siedemnastym.
Rok tysiąc sześćset ósmy oznaczał dużą zmianę dla historii miasta Mielca. W tym właśnie roku jedną trzecią miasta nabył Jan Zbigniew Ossoliński. Nabył ją od Jana Karola Chodkiewicza, słynnego z bitwy, wygranej bitwy pod Kirchholmem, hetmana Wielkiego Litewskiego. Skąd Chodkiewicz miał jedną trzecią Mielca? Miał ją z powodu, zarządzał nią z powodu małżeństwa z Zofią Mielecką, córką hetmana Mikołaja. Jan Zbigniew Ossoliński był wschodzącą gwiazdą szlachty sandomierskiej. Swoje, swoją karierę, wówczas był wojewodą podolskim, został wojewodą sandomierskim, zawdzięczał protekcji króla Zygmunta trzeciego Wazy, jak również właśnie gromadzonemu skrupulatnie i powiększanemu majątkowi. Wraz z jedną trzecią miasta nabył też część okolicznych wsi. W tysiąc sześćset szesnastym roku Ossoliński dokupił drugą jedną trzecią część miasta Mielca od Anny z Mieleckich, córki Hieronima Mieleckiego. Natomiast tylko jedna trzecia pozostała w rękach Mieleckich, później Morsztynów i Małachowskich. Ossolińscy, mimo iż byli właścicielami dwóch trzecich ostatecznie miasta Mielca, najczęściej w Mielcu nie przebywali. Ich główną rezydencją było Zgórsko, a później w osiemnastym wieku Wola Mielecka. Ossolińscy stali się więc najważniejszym rodem szlacheckim w historii miasta Mielca w wieku siedemnastym i osiemnastym, mimo iż, mają, iż rodzina ta też ulegała rozrodzeniu i majątek był częściowo przejściowo dzielony. Jan Zbigniew Ossoliński miał trzech synów. Najmłodszy z nich, naj, naj, najsłynniejszy Jerzy, nie zarządzał tutaj posiadłościami w okolicach Mielca. Przejściowo Mielcem zarządzał Krzysztof Ossoliński, a ostatecznie syn Jana Zbigniewa, Maksymilian Ossoliński, kasztelan czerski i podskarbi koronny. Rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty siódmy to pozornie niewiele znacząca data w historii miasta, ale dzięki zachowanej wzmiance o dokumencie, o umowie na wożenie kamieni na budowę kościoła mieleckiego, domyślamy się, że oznacza ona początek budowy współczesnego murowanego kościoła parafialnego pod wezwaniem świętego Mateusza w Mielcu. Kontrakt na tą umowę zawarł ówczesny proboszcz Wojciech Karol Wośniowski, jedna z wybitniejszych postaci na tej funkcji w Mielcu. Był on archidiakonem lubelskim, oficjałem lubelskim, też sekretarzem biskupim, a więc postacią dosyć ważną w, w życiu Kościoła w wieku siedemnastym diecezji krakowskiej. Kościół murowany wznoszony był dosyć długo. Nie była to inwestycja prosta. Prawdopodobnie zmieniono nawet lokalizację pierwotnej świątyni. Dotychczas jedynym murowanym elementem była kaplica pod wezwaniem świętej Anny, ufundowana przez Hieronima Mieleckiego pod koniec wieku szesnastego. Zachowały się w niej nawet piękne freski odkryte nie tak dawno. Budowa świątyni trwała co najmniej do końca siedemnastego wieku w tej najważniejszej fazie. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym ósmym roku wizytacja parafii mówi o tym, że mury są gotowe, a świątynia jest przykryta prowizorycznym dachem. Obok Ossolińskich, których herb jest nad pierwotnym wejściem kościoła widoczny, wizytacja mówi też o znacznym udziale rodziny szlacheckiej Finków, właścicieli części Trzciany. Natomiast dopiero z roku tysiąc siedemset dwudziestego pierwszego, z kolejnej wizytacji, pochodzi informacja, że kościół jest już właściwie zakończony, ozdobiony. Nawy nie były jeszcze sklepione, nawy były przykryte powałą drewnianą, chociaż sklepione było prezbiterium, a więc jeszcze pewne elementy ostatecznej struktury kościoła nie były skończone. Dzisiaj wszystkie części kościoła są murowane, łącznie z, ze sklepieniem w nawie głównej i też ozdobione późniejszymi osiemnastowiecznymi freskami. Za końcową datę budowy kościoła, ostateczne wykończenie kościoła możemy uznać rok tysiąc siedemset sześćdziesiąty drugi. Wtedy nastąpiła jego konsekracja. I z tego okresu też pochodzi jego rokokowe wyposażenie, czyli ołtarz główny, ołtarze boczne, jak również organy.